Średniowieczne budowle, urokliwa atmosfera i lazurowe morze to cechy charakterystyczne Zadaru. Jest on jednym z największych miast Chorwacji. Znajduje się w przepięknej Dalmacji. Miasto to jest chętnie odwiedzane przez turystów ze względu na swoją piękną, zabytkową zabudowę. Zabudowa starówki oparta jest na planie z czasów Cesarstwa Rzymskiego z pierwszego wieku naszej ery. Z tego powodu miasto nazywane jest małym chorwackim Rzymem. Starówka otoczona jest grubymi murami i znajduje się na półwyspie. Najstarszym zabytkiem jest kościół świętego Jonatana z rotundą z dziewiątego wieku. Warte obejrzenia są również inne kościoły, między innymi świętej Anastazji i świętego Grisogonusa. Jednak najbardziej zachwycają urokliwe uliczki o niezwykłym klimacie i spokojnej atmosferze. Zadar to również pierwsze chorwackie miasto, w którym w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym szóstym roku utworzono uniwersytet. Zabytki można spotkać tu na każdym kroku, ale nie jest to jedyna atrakcja tego uroczego zakątka.